Sponsorem programu jest agencja reklamowa Maxim. Dzień dobry. Dzisiaj naszą redakcję odwiedził wyjątkowy gość Cezary Demianiuk, wychowanek Pogoni, współautor drugiego już awansu Pogoni do pierwszej ligi. Dzień dobry, Czarek. Cześć, Czarek.
Cześć, witam serdecznie.
Czarek, ten miniony sezon niesamowity, wyjątkowy, no i zakończony w najlepszy możliwy sposób, czyli awansem, no i tą fetą, która przejdzie do historii Siedlec, nie tylko sportowej, ale myślę całego miasta, bo to wydarzenie naprawdę godne podziwu i pokazało miasto Siedlce, pokazała, pokazali kibice Pogoni głód sukcesu.
Zgadza się. Po wielu latach wracamy do pierwszej ligi. Coś pięknego. Ja no, już mówiłem, drugi raz robię ten awans osobiście, się podwójnie z tego powodu cieszę. Widać, że miasto, klub tego potrzebowa-, potrzebował. E, tak jak mówisz, ogromna feta. Szczerze nie spodziewałem się, że aż tak wiele ludzi przyjdzie. E, ale to znaczy, że miasto bardzo chciało tego awansu i tego sukcesu. Liczę, że w przyszłym sezonie będziemy wypełniać trybuny a, i wszyscy będziemy się świetnie bawić na trybunach.
Mhm. Pamiętasz poprzednią fetę, bo to była na zdecydowanie mniejszą skalę, to było w Galerii Siedlce, tam było no, kilkadziesiąt, pewnie kilkaset osób, ale, ale no to przełożenie przez te dziesięć lat, no to dużo się zmieniło i widać, że, że też myślę Pogoń nadbudowała tę markę przez te dziesięć lat, przez czas w pierwszej lidze, przez te trudne czasy w drugiej lidze i może się pochwalić dzisiaj dosyć sporą grupą yy, i takich zaży-, zażyłych kibiców Pogoni, którzy bardzo dobrze jej życzą.
Zgadza się, tutaj klub się rozwija pod tym względem. Uważam, że mamy dużo większy potencjał w tym mieście kibicowski niż ta frekwencja, co w zeszłym sezonie była, ale widać, że to rośnie. I no, nie oszukujmy się też, awans do pierwszej ligi jeszcze bardziej to wzmocni, że, żeby to zainteresow-, zainteresowanie było coraz większe. Wiadomo, jakie marki grają w pierwszej lidze i, i liczę, że tutaj jakby ta frekwencja będzie rosła i pokażemy, że tutaj w Siedlcach też się dobrze kibicuje.
Mhm. dziesięć lat temu, kawał czasu, pamiętasz ten poprzedni awans? To był awans z drugiej ligi wtedy wschodniej, wtedy była reorganizacja rozgrywek. Wtedy z, chyba mocą Pogoni był przede wszystkim ta siedleckość składu, bo, bo byłeś ty, był, był Robert Kwiatkowski bardzo zżyty z Pogonią, Jacek Kozaczyński, Marcin Paczkowski, Damian Guzek chyba, jeżeli dobrze pamiętam, w tym składzie był, więc no ta moc siedlecka plus trener na ławce z, pochodzący z Siedlec, więc no ta, ta moc Siedlec była bardzo widoczna w tamtym awansie.
Zgadza się, zgadza się. Też mieliśmy fajną drużynę, dużo e, wychowanków, e, ale też to była troszeczkę inna liga, Były, bo to były dwie, dwie grupy, wschód, zachód, także ta konkurencja jakby na tym szczeblu była nieco mniejsza. No i nie oszukujmy się, też piłka się rozwija. No, dziesięć lat temu poziom był troszeczkę inny, teraz już jest coraz większy i co cieszy teraz, e, Zro-, zrobiliśmy pierwsze miejsce rzutem na taśmę, tak?
Mhm.
Czyli jesteśmy his-, historyczne pierwsze miejsce, gdzie osta-, ostatnio jak robiliśmy awans, był z drugiego miejsca.
Historyczne pierwsze miejsce. Tak, Wigry wyprzedziły na ostatniej prostej.
Tak, tak, a my teraz na ostatniej prostej wy-, wyprzedziliśmy Kotwicę, co podwójnie cieszy mistrzostwo.
Mhm. Przed sezonem pewnie każdy byłby, wziąłby taki wynik w ciemno. Pogoń była typowana do walki o baraże, do miejsca trzy sześć. Tu pierwsze miejsce kończy się, to, to du-, duża radość i myślę, że zaskoczenie, no ale też patrząc na cały sezon zasłużony awans.
Znaczy, powiem tak, yy, miejsce trzy sześć mało ekspertów nam dawało, że zajmiemy. Większość ludzi nie typowało nas nawet w barażach, także yy, tak to widzę, ale my jako zespół wierzyliśmy, bo poprzednia runda, jakby podwaliny pod ten sukces już były zrobione. Yy, co prawda pierwsza runda była słaba w tamtym sezonie, ale w drugim, w drugim yy, rundzie już yy, dobrze punktowaliśmy i jeszcze do końca walczyliśmy o baraże, także my wiedzieliśmy, znaliśmy swoją jakość i wiarę. No i byliśmy przygotowani o walkę o awans w przyszłym sezonie, co się udało awansem.
Mhm. Poprzedni sezon, poprzedni awans był o tyle dla Ciebie ważny, bo był awans, a potem był sezon w pierwszej lidze, znakomity w Twoim wykonaniu, no mecz z Arką Gdynia, myślę, że w top trzy Twoich spotkań w życiu pewnie, pewnie się znajduje. I potem transfer do Ekstraklasy po tym dobrym sezonie, na szczęście utrzymanym Pogoni w pierwszej lidze. Z podobnymi oczekiwaniami teraz wchodzisz do pierwszej ligi i liczysz, że, że będzie powtórka i pierwsza liga to jest dobra liga dla Czarka Demianiuka?
Czy, no bardzo, bardzo dobrze wspominam pierwszą ligę. Dobrze się w niej, w niej czułem, dużo większy poziom. Tym bardziej teraz ta pierwsza liga jest naprawdę historycznie najmocniejsza, wydaje mi się. Nie pękam, nie mogę się doczekać, mamy już wolne, niby urlopy, ale ja już się nie mogę doczekać pierwszych meczów i, i wierzę, że godnie będziemy reprezentować nasz klub.
Mhm. W Puławach ważny mecz, wygrany trzy zero. Nie strzeliłeś bramki, nie, nie miałeś asysty, ale, ale w przerwie byłem w pobliżu osób z Puław i, i były wręcz w szoku, jak, jak trudno tobie zabrać piłkę, że dużo wyższy obrońca ciebie krył, ale ty, gdy się zastawiłeś, to, to nie było na ciebie odpowiedzi. No, są, są te zagrania, też w drugiej lidze zmagałeś się z tym, że często podwajany byłeś. No, musisz być na to gotowy, bo no, jesteś jako główne zagrożenie oceniany przez, przez rywali.
Szczególnie w drugiej rundzie już jakby, tak jak mówisz, byłem podwajany i musiałem w inny sposób szukać miejsca na boisku albo po prostu absorbować tych obrońców, żeby się miejsce zrobiło dla kolegów zespołu. Druga runda była cięższa, ale udało się. No tak bazuję na tej zastawce. Ogólnie W tamtej, znowu wracam do tamtego sezonu, staram się być elastyczny, grałem na skrzydle i wchodziłem tych pojedynków jeden na jeden wiele. Tutaj w tym sezonie grałem na dziewiątce i też się chciałem dostosować i bazować na tym, co e, e, robię najlepiej. Tych pojedynków również były jeden na jeden sporo, ale też tak jak mówisz, e, utrzymanie przy piłki, zastawkę i wierzę, że to będzie ważne w tej pierwszej lidze nadchodzącej i będę chciał to wykorzystać, aby pokazać się z jak najlepszej strony.
Niedługo dobijesz do dwustu pięćdziesięciu meczów, już masz ponad dwieście dwadzieścia, goli czterdzieści jeden, bo grałeś na innych pozycjach też nie zawsze w pierwszej drużynie. czterdzieści jeden goli, gonisz Łukasza Firusa, który ma osiemdziesiąt goli. Liczysz na to, że w pierwszej lidze też to konto bramkowe będzie niezłe, bo też masz szansę tym najlepszym strzelcem w historii Pogoni w pierwszej lidze zostać, bo, bo masz osiem goli w pierwszej lidze, a, a lider ma jedenaście, więc no można powiedzieć jeden dobry mecz i, i go złapiesz.
Tak, tak. No, mam osiem bramek na poziom pierwszej ligi w, w Pogoni w jednym sezonie. Wierzę, że uda mi się tą liczbę przebić. Jak na początek, to jak przebiję tą liczbę, to będę zadowolony. Wiadomo, chcę jak najwięcej, jak najlepiej. Już jestem innym zawodnikiem, bardziej doświadczonym i ta wiedza, mam nadzieję, będzie mi pomagała, żeby właśnie zdobywać te bramki, a najważniejsze, żeby drużyna punktowała.
Czego kibice mogą oczekiwać w pierwszej lidze? Powinni liczyć na to, że Pogoń będzie tak dobrze radzić sobie z rywalami jak w Pucharze Polski niedawnym? Czy też no, trochę bojaźni trzeba mieć, bo niektóre zespoły mają budżet dwa, trzy razy większy pewnie od Pogoni i piłkarzy, no, jak nie z pierwszych stron gazet, to na przykład taka Miedź Legnica ściąga, mówi się o piłkarzu, o gwiazdorze Ligi Ekstraklasy Chorwackiej, no to jest, to jest duża, duża przepaść między, między tym, co obserwowaliśmy w drugiej lidze.
Tak, ale no, może to proste, co powiem, ale pieniądze nie grają. No, Sosnowiec to pokazał. Uważam, że mieli bardzo dobrych zawodników i spadli z hukiem.
Tylko dwie wygrane w sezonie.
Tak, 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 tak. Także pieniądze nie grają, ale mają znaczenie oczywiście. Uważam, że ten Puchar Polski pokazał, że mamy dostatecznie dużo potencjału, aby wygrywać mecze i być dobrą drużyną. Oczywiście będziemy mieli swój styl gry, chcemy grać ofensywnie, aczkolwiek no, nie oszukujmy się, no, będą mecze, gdzie będziemy my musieli troszeczkę do niskiego, do niskiej obrony tak zejść i pocierpieć, ale taka jest piłka.
Ucierpieć.
Po prostu y, też niektórzy będą musieli się nauczyć tej ligi i uważam, że z meczu na mecz będziemy tylko lepsi.
A może paradoksalnie być łatwiej Pogoni, bo w niektórych meczach może Pogoń będzie zepchnięta od defensywy i będzie mogła zagrać z kontry, a piłkarzy do gry z kontry kilku mamy.
Tak, też tak uważam. Ja osobiście lubię grać z kontry, jak troszeczkę mam więcej miejsca yy, od połowy boiska i dostanę piłkę na wolną przestrzeń. Uważam, że też w tym się dobrze czuję. W tej rundzie tego było mniej, po prostu zespoły schodziły niżej i broniły się jak Grudziądz na przykład i ciężko było się przebić przez tą linię obrony. Teraz sytuacja będzie odwrotna. Tak jak mówisz, mamy takich zawodników jak Czarek, Czarek Bujalski, Krystian Miś, bardzo szybcy, czy Titas.
którzy mają naprawdę duże, ogromne predyspozycje do gry z kontry i na pewno będziemy to wykorzystywać.
Mhm. Plany na wakacje? Jaki masz, jaki masz plan? Bo te wakacje piłkarzy są uzależnione od, od sezonu. Teraz jest przerwa do siedemnastego czerwca. Co planujesz w tym czasie robić?
Czy tutaj z żoną próbujemy ustalić, gdzie, gdzie jedziemy. Najpierw chcieliśmy do Rzymu, ale wyczytaliśmy, że może być naprawdę gorąco w czerwcu, także może gdzie indziej wybierzemy, jeszcze, jeszcze nie zdecydowaliśmy.
Dziękuję bardzo za wizytę, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
No i życzę powodzenia w okresie przygotowawczym i nowym sezonie pierwszej ligi, na którą wszyscy w Siedlcach czekamy.
Dzięki.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Do widzenia.